Proszę! Proszę! Bella, jeśli będziesz tak struchała, to on nie ożyje. Wiesz co? Czasem mnie wnerwiasz. Ale teraz to mnie tak wnerwiłaś, że normalnie coś ci powiem. Ja tutaj histeryzuję, żeby po prostu nie oczy tego świata Filip, a ty sobie mówisz... Spokojnie, niż go takim tonem, jakbyś nie wiem co. Być była jakimś demonem, która nie szanowała Wiesz co? Kiedy twój facet, kiedy twój chłopak będzie umierał, to wiesz co, ja sobie powiem? A idę sobie na, ale to mnie nie interesuje. A teraz lepiej pomóż mi, a nie się kłócisz, jak ta żmija. Wiesz co? Twoje teksty mnie nie interesują. Są takie słabe jak szarutka mojej babci. Dziewczyny, przestańcie się kłócić. Pokarszacie sprawę. Ja? Pokarsza? Przepraszam bardzo, ona pokarsza. Teraz tutaj Flip leży i się wykrwawia, widzisz? Wiesz, co mam pomysł? Może odejdziemy od niego, zapomnisz o nim i wiesz, co będzie szczęśliwie. <śmiech> <śmiech> Najlepszy pomysł, wiesz? Dobra, weźcie, pomóżcie mi, proszę. Mm, mam pomysł. Jezu, dzięki Ci Caroline. Proszę powiedz. Na tamtym zgłoszu jest jakiś domek, a w tym domku zawsze, no przecież, mogą być bandaże zawsze w jakimś domu są bandaże. A jeśli nie są, to jest papier. A jeśli nie ma papieru, to coś można znaleźć jakąś matkę albo coś. No i wiem, że to będzie męcząca droga, ale chyba chcę Cię uratować, Filipa, co nie? Nie jest mój chłopak, ale jest moim przyjacielem i strasznie go chcę ur uratować. Okej, okay, dobra. A więc co, Bella, zgodzi się na ten pomysł, bo to jest twój chłopak. Um. Co? Nie chcesz, żeby twój chłopak się ożywił, co? Zuri, bo przesadzasz. Ja przesadzam? Przepraszam bardzo, a kto mnie... Wyzwał od, po pierwsze, żmi. O nie, słuchaj, ja chciałam, chcę go uratować. To jest dobry pomysł, tylko zabrakło mi słów, bo to jest taki dobry pomysł. A nie jak twoje, modli się, pipi się. Dobra, chłopaki, kto pomoże? A w czym? No, żeby znaleźć Filipa. Ja z chęcią pomogę. Ja też. Chłopaki, Chłopaki, tam bardziej z tyłu też pomożecie? Tak, ja ja, na pewno. Dobra, strzech. dziękuję Wam bardzo. Teraz może niesiemy go. Okej, okay, to chłopaki do roboty. Niknijcie. Spike. Czego chcesz? Proszę, nie odzywaj się tak do mnie. Chciałam się zapytać, czy ktoś u Ciebie idzie. Nie, lepiej pilnuj ty, a nie ja. Przynajmniej sobie poradzę, a ty? Nie wiadomo. Dobra, dobra, ja idę pilnować może. Czemu? Czemu jestem taka kłopot? Czemu tam poszłam? Musieliśmy uciekać. Super. Jestem żałosna, jestem najgorsza. Pilnuję. A nie, jak, a nie jak ja użalałam się nad sobą. Dobra, trzeba bronić. Mira, spokojnie. Mira, idą szybko z twojej strony. Co? O co chodzi? Gonią nas szybko. Okej. Okay. Dzień dobry, moi kochani. Może tak bez przybliżenia, to już nie jest fantazja, o. Idealnie. Dobra, mniej więcej tak szybko powiem, że zapraszam na te oto dwa kanały. Jeden nazywa się Legendarny Ninja XD, drugi to Latający Anioł albo nie wiem, bo akurat w trakcie nagrywania nie mogę sobie przypomnieć, ale i tak będziecie mi napisane na te dwa kanały. Zapraszam do nich, zasubskrybujcie je, no i też mnie zasubskrybujcie, no i co mogę powiedzieć, to koniec fantazji. Znaczy koniec tego filmiku, nie, koniec fantazji. I <laughs> szkło się kolejny fajny serial, dlatego że go wymyśliłam przed, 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 przed. przed. <laughs> jeden dzień temu. A, i co mogę jeszcze powiedzieć? Bardzo dziękuję za 62 suby. Mam nadzieję, że dobijemy więcej. Co mogę jeszcze powiedzieć? <laughs> ja tylko muszę... Iść spać i jutro zmontować. A Wy na pewno będziecie to oglądać jutro, czyli 10 maja, albo może 11. Jeśli się nie, wyrobię. Ja to robię w 9 maju. Dobra, mniej więcej ja już tak się nie rozgaduję, bo zaczęłam mówić od 5 minuty, a uwaga, która jest 6. 6 minuta i 28 sekund, czy nawet więcej. No dobra, i co mogę powiedzieć? Kończę tego, ten odcinek naszej pięknej fantazji. Taki krótki, ale mam nadzieję, że fajny. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Papatki. Nagrywam to wieczorem, w sumie to w nocy. No i moim posłownikiem jest to. Ta piękna lampa. Bez ostrości Xenara. Narga. i'm just the camera